Nowa czołówka M jak miłość po wakacjach. Tylko u nas oficjalny komentarz. M jak miłość znów czołówk. Po wakacjach dwa tysiące osiemnastego spełni się marzenie widzów serialu M jak miłość. Ju kreska od debu kreska szego czasu fani hitowej produkcji domagaj się zmiany czołówki, bo ta obecna jest nieaktualna. Według naszych oficjalnych informacji w kolejnym sezonie M jak miłość będzie otwierała nowa czołówka i pojawi się równie kreska oryginalna piosenka. Kto ją zapiewa? Mamy oficjalny komentarz. Widzowie serialu M jak miłość kreska od dawna domagaj się nowej czołówki. Dotychczasowa jest zdecydowanie przestarzała, wiele postaci odeszło z serialu, C Z odeszła na zawsze w tragicznych okolicznościach, a przedstawione pary rozstały się kilka sezonów temu. Nic dziwnego, kreska e internauci co jaki czas zwracaj się do produkcji M jak miłość z prośbą o zmiany. Według najnowszych doniesień w serialu M jak miłość po wakacjach dwa tysiące osiemnastego ich pragnienie nareszcie się zici. Co wiemy na ten temat? W nowym sezonie M jak miłość Joasia, Barbara Kurdej-Szatan, wraz z pomoc Michała, Paweł Del G i zdolnego pianisty, Rafa Szatan, skomponuje piosenkę z M L o zmarłym Tomku, Andrzej Młynarczyk. Czy to w banie ten utwór zastąpi dotychczasowy? Kropka to prawda, serial M jak miłość po wakacjach będzie miał now czobów. Nagrania odbędą się w czerwcu i potrwaj dwa dni. Jeśli chodzi o zmian piosenki w czołówce, to nie mógł w tej chwili nic potwierdzi. Po wakacjach widzów czeka niespodzianka, Asia Chodakowska z M L o zmarłym kreska Tomku zapiewa w bistro nostalgiczny piosenk. Niezwykle wzruszający utwór, specjalnie do M jak miłość i podmokreska liwoci wokalne Basi Kurdej Szatan, skomponował Robert Jansson, autor takich hitów, jak ma B S Z C Z, Cia, zanim zrozumiesz, Orbaciet.
Zdradzi ba super serialom Karolina Baranowska z M T L Max Film.